Dzień pierwszy.
Dzień pierwszy.
O tym muralu co można za dużo mówić. Zauważyłam i byłam mile zaskoczona, że w ogóle ktoś wpadł na taki pomysł. Bardzo mi się ten pomysł spodobał. I uważam, że powinno się więcej w mieście zrobić takich miejsc, gdzie mogliby artyści realizować swoje wizje.
Jaskółki dzisiaj nisko, co? Słuchajcie, chmurki się zbierają. Będzie chyba dzisiaj padać. Nie pomalujemy za mocno. Znowu będzie padać. Ojej. Ja pierdolę. Okej, zbieramy się. Bierzcie pędzle wałki. Ciśniemy na rusztowanie. A weź jeszcze to wiadro z tą niebieską. Tak, z tą niebieską weź.
No przez chlebek.
Dobra. Dobry chłopak był.
Wsiądź do pociągu.
Where sweet you I go so higher. Singing what I sweet you I go so higher.
Spadło?
Singing son of son I lead the way. For the matter what they say, for the little love I go. For the little love I go. Gonna lead the way, I say no matter what they say. Hosanna, Hosanna to the higher. Hosanna, Hosanna to the higher. Hosanna, Hosanna to the Father. He my earth rightful ruler. He my earth.
Gdzie jestem? Gdzie ja jestem? Spójrzmy.
E, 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 E. E, A, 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 A. E, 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 E.
Tak.
Uważam, że więcej powinno być takich obrazów na ścianach, z tym, że niekoniecznie musi być to widok Mrągowa. Mogło to być takie, nie wiem, bardziej wymyślone przez malarzy jakieś prace, no takie obrazy w sensie. No wszystkie pomysły nowatorskie, które promują nasze miasto, są warte poparcia i nie wiem, sfinansowania nawet niektórych inicjatyw, takie jak na przykład są te plenery rzeźbiarskie czy malarskie organizowane co roku, czy jakieś, no nie wiem, festiwale. To wszystko promuje miasto, a Mrągowo tylko i wyłącznie z turystyki może mieć jakieś zyski, no bo nie mamy tu wielkiego przemysłu i to jest jedyna dziedzina, z której można mieć jakąś korzyść <laughs> konkretną. Więcej turystów, więcej pieniędzy dla mieszkańców i dla miasta, no bo podatki i wiadomo.
No bo ja wiem, że to może się nie prezentować jakkolwiek, chociaż tu na boku już widzimy lekkiego rodzaju przebłyski tego, jak to może wyglądać, bo to będzie wyglądało na zasadzie nabierania charakterów, czyli nasączamy na siebie barwy poprzez layery jak w Photoshopie, czyli robimy pewnego rodzaju taką siateczkę i później będzie efekt finalny z takim przytupem po mrągowsku. Wszystkim będzie się podobało, wydaje mi się, bo nigdy nie miałem człowieka niezadowolonego ze swojej pracy.
Moment zwątpienia minął z pierwszym kacem, proszę Państwa. To jest wspaniały zawód, polecam każdemu być artystą. <laughs> Kupa zabawy.
Ciekawa jestem, jaki będzie efekt końcowy i jak będą na to reagować mieszkańcy. Widzę takie chmury nad miastem, ale mam nadzieję, że to nie jakieś proroctwo, bo chmury są takie dosyć, może nie ołowiane, ale dość w chłodnym kolorze. Dużo ekspresji na górze jest, przynajmniej w moim odbiorze, i ciekawa jestem, co będzie działo się w wodzie, jak woda wyrzeźbi nasze miasto. <laughs>
A może pan coś powie na temat tego muralu, który malują na Warszawskiej?
Ładne, artystyczne dzieło.
Bardzo mi się podoba, bo to jest bardzo oryginalne, tak mi się wydaje. I bardzo pomysłowe, bo ja bym w życiu nie wpadła na pomysł, żeby narysować na ścianie wizualizację Mrągowa.
Szczególnie dla wczasowiczów będzie coś fajnego, podziwiać coś takiego.
No, dobrze wygląda ogólnie, super. Podoba mi się.
Ach, tutaj. Nie, ładny. Lepszy niż to, co było.
W końcu ktoś o tym pomyślał, żeby zagospodarować, prawda, tą przestrzeń, która była pusta, no i niestety no, straszyła do tej pory. Także jak najbardziej popieram, pochwalam.
Ładny jest, naprawdę.
Jeszcze tego nie widzę. Spróbuj niżej. Bo linia rusztowania tego trochę, wiesz, zagradza. Chyba że dłuższy wałek czy coś. Dobra, dobra, coś się pojawia. W dół, w dół, w dół, w dół. Ale już się coś pojawia, już zaczyna coś grać. Pasek jasnego wstawić po tym, po brysie.
Po brysie będzie jaśniejszy biały.
Tak, lekko nad tym poziomem, na którym ona stoi.
No ten, który jest na projekcie. no i
Tak, dorzuci się światło i to będzie ok.
Ściana bardzo mi się podoba. Jest naturalnie wymalowane. Niebo śliczne. Jeżeli już z daleka rano jak idę do pracy, to praktycznie aż tam od PKS-u widać ślicznie. No po prostu ślicznie.
Jakby było więcej takich miejsc jak ten budynek, to proszę bardzo.
No pięknie. W ogóle kto to wykonuje?
Mam tylko nadzieję, że się nie skończy na tym jednym, że pomysł się rozwinie i będą wykorzystywane inne budynki do tego i że miasto w jakiś sposób się przyczyni do realizacji takich artystycznych wizji.